Witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Mateusz. Słuchajcie, poruszymy sobie dzisiaj temat w sumie, który gdzieś tam często widzę, gdzieś często czytam na różnego rodzaju forach i, czy Facebooku nawet. Mianowicie, jaki ptasznik na pierwszego. Także powiem Wam, od czego ja zaczynałem, co ja zaobserwowałem, ale to po krótkim intro. Także za chwilkę się widzimy. Zanim jeszcze zaczniemy, chciałem Wam powiedzieć, że ja, jeśli chodzi o akcesoria do terrariów, czyli torf, jakiekolwiek korki dębu i tak dalej, i tak dalej, <clears throat> kupuję u Damiana w sklepie stacjonarnym, który mieści się w Krakowie, na ulicy Białoprądnickiej, jest to Turkusowe Zoo. Tutaj Wam pokażę wizytóweczkę. Słuchajcie, to jest sklep ogólnie akwarystyczno-terrarystyczny. Znajdziecie tam naprawdę wszystko i w dobrych cenach. Od tub korkowych, przez terraria, różnego rodzaju pensety, akcesoria akwarystyczne, dosłownie wszystko. Do tego Damian ma ogromną wiedzę na temat zwierząt, warunków, które powinny być spełnione. Zawsze się możecie o wszystko go zapytać. Wbijajcie na ten sklep, sprawdźcie sobie, naprawdę myślę, że warto. Na końcu filmu wrzucę Wam zdjęcia, które ostatnio zrobiłem, będąc u niego. Warto zawitać, naprawdę warto zawitać. Przechodzimy teraz do filmu. Słuchajcie, u mnie z pierwszym pająkiem ogólnie było tak, że ja swoją przygodę z ptasznikami zacząłem od Caribeny Versicolor, która zresztą, nie co prawda nie tego osobnika zaczynałem, ale tu mam dwa maluchy Caribeny. Tu jest jeden, tu jest drugi. One w tym momencie są w stadium L cztery bodajże. I tak, to był mój pierwszy ptasznik. Eee, także niby się mówi, że nie do końca jest polecany dla początkujących, z tego względu, że łatwo jest go uśmiercić w tych niższych stadiach. Słuchajcie, to jest tak, że wszystko zależy od tego, kto jak ma poukładane w głowie, ponieważ jeżeli jesteście w stanie zapewnić takiemu pająkowi odpowiednie warunki, czyli odpowiednią wilgotność, odpowiednią temperaturę, to taka Caribena na pewno będzie Was cieszyć, chociażby z tego względu, że spójrzcie, co tu się dzieje. To jest wszystko zapajęczynowane, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Coś się dzieje w tym terrarium. Eee, żarłoczna szybko rośnie. Nie mam z nimi naprawdę problemów. Także to jest dla mnie taki numer jeden. Może z tego względu, że tak jak mówiłem, sam od tego pająka zaczynałem swoją przygodę z ptasznikami. Drugim pająkiem, którego ewentualnie mógłbym śmiało polecić początkującym, jest, słuchajcie, Chromatopelma cyanubescens.
No, spróbujemy sobie ją obrócić, bo ona w tym momencie je. O, super. E, ta sama zasada. Jad słaby, e, dużo pajęczynuje, dużo je, szybko rośnie. Spójrzcie w ogóle, jak ten pojemnik wygląda. Tu jest taki jakby, e, jakby taki, taki jak huragan to wygląda. E, zrobiona dziura. Jest wszystko opajęczynowane przez nią. E, bardzo ładnie wygląda, bardzo ciekawy kolorystycznie. E, pamiętajmy o tym, że dorosły osobnik wygląda zupełnie inaczej niż młody. Też się to fajnie obserwuje. Także to jest dla mnie taki numer dwa, jeżeli chodzi o wybór ptasznika na pierwszego. Trzecim wyborem, w sumie jak dla mnie no takim najbardziej podstawowym, ale trzeba się dobrze zastanowić, to jest, słuchajcie, Brachypelma. Ptaszniki gatunku Brachypelma, bo tak naprawdę prócz Vagansa, który jest uważany za najbardziej agresywnego, jeśli chodzi o braszki, to jest akurat tutaj przed nami Brachypelma hamori. Mogą też być jak najbardziej, jeśli chodzi o pierwszego ptasznika, tylko że w ich wypadku jest problem taki, że strasznie wolno rosną. Ja akurat miałem podejście takie, że chciałem pająki mieć od małego, od małego, widzieć właśnie jak rosną, jak się rozwijają, jak się zmieniają. Oczywiście moglibyście sobie kupić pająka dorosłego, tylko że to jest tak, że też się go możecie w pewnym momencie wystraszyć, tak? Co nie byłoby zbyt dobre, bo najnormalniej w świecie nie znacie zachowań tych ptaszników. Dlatego ja osobiście mam od małego każdego pająka, jakiego mam, i poznawałem każdy gatunek, który mam u siebie od podstaw. Ale Brachypelma hamori jak najbardziej. Też musicie sobie zadać pytanie, czy chcecie brać pająka na rękę, czy też nie. Ja osobiście uważam, że nie biorę parank-, znaczy może inaczej, ja nie biorę ptaszników na rękę, choćby z tego względu, że pamiętajcie, czy to jest braszka, czy to jest cokolwiek innego, co niby jest polecane, że można wziąć na rękę, zawsze istnieje ryzyko ukąszenia. Biorąc na rękę takiego pająka, musicie sobie zdawać z tego sprawę. Natomiast jeśli chodzi o Brachypelma hamori, jest to ptasznik, którego na rękę jak najbardziej można brać, no bo tak jak Chromatopelmę cyanubescens, no to to już raczej tu odpada. Na rękę ewentualnie tak samo Caribene versicolor można jak najbardziej wziąć. Natomiast takich pająków na pierwszego naprawdę jest całe mnóstwo. Tu jest takie dla mnie przynajmniej top trzy, ale do tego jeszcze jest Nhandu tripepi, jest Cyriocosmus elegans, e, Lasiodora parahybana. Także naprawdę do wyboru, do koloru. E, wszystko zależy, kto czego chce od pająka, kto jaką ma cierpliwość. Tak jak mówię, brachypelmy wolno, bardzo, bardzo wolno rosną.
Na przykład tutaj mam stadium bodajże L pięć braszki, mam ją już długi czas i, i w ogóle może tak damy, o, dla porównania. I spójrzcie, tu jest brachypelma L pięć, mam ją chyba z pół roku, jak nie lepiej. Natomiast tu jest chromka, którą miałem od L jeden tak samo, nie wiem ile ją mam, trzy miesiące. I gabarytowo jest praktycznie w tym momencie taka sama jak ta brachypelma, więc yy, naprawdę rośnie szybko, rośnie bardzo szybko w sumie. Żarłoczna, a braszka pomalutku swoim tempem. E, oczywiście braszek mamy całe mnóstwo do wyboru, e, bo sam mam kilka, kilka sztuk braszek, tylko tak jak mówię, no wszystkie mam tak na dobrą sprawę praktycznie maluchy, więc nie ma za bardzo nawet co oglądać. Mam jedną brachypelmę Emilię, taką już większą. Mam jakiegoś Tlictotala, bądź Tlictotal, jak to zawsze nie wiem, czy to się odmienia, czy nie. Albo mam albo Pilosus i albo Pilosus Nicaragua. Mm, większe, ale ich też będzie ciężko zobaczyć, bo są wiecznie zakopane. Zresztą jak to akurat te gatunki. Jest też fajnym pająkiem takim, może niekoniecznie na początek, ale Davus Pentaloris. Mm, troszeczkę ich jest, naprawdę. Macie z czego wybierać. Ważne jest to, żebyście sobie sami sobie powiedzieli, czego tak naprawdę od ptasznika oczekujecie. No i oczywiście jak macie poukładane w głowie, bo to też jest dosyć istotne, bo osoba, która nie będzie miała dobrze poukładane w głowie, nie będzie odpowiedzialna, to najlepiej, żeby żadnego pająka nie brała, bo nie daj Boże wyrządzi mu krzywdę, bądź pająk wyrządzi krzywdę tej danej osobie. A to nie o to tutaj przecież chodzi, tak? Mamy to oglądać, mamy to podziwiać. Tak w ogóle powiem Wam, że bardzo fajne te pojemniki akrylowe od Reptizo. Mm, one są na takim magneśniku, na, na magnesiku tu od góry. Klapka z góry jest zsuwana, faktycznie przejrzyste, super widoczność. No tylko, że też swoje kosztują, bo wiecie, no Matchbox, no umówmy się, złoty, złoty pięćdziesiąt, mniej więcej taki koszt. Takie pojemniczki koło dwudziestu paru złotych trzeba niestety zapłacić. Ale myślę, że warto, jeżeli chcecie, żeby to było estetyczne, ładnie wyglądało, jak najbardziej. Zwłaszcza tak jak mówię w przypadku braszki, no to ona trochę w tym pojemniku jeszcze spędzi. Zanim dorośnie do zmian, to trochę minie, dlatego siedzi też tutaj. Także moi drodzy, na tą chwilę myślę, że to tyle. Wybierajcie, uczcie się, dużo czytajcie, zapewniajcie warunki swoim podopiecznym.
I do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć.